Siemano YouTube, witam Was w kolejnym odcinku w moim vlogu. Dzisiaj jest czwarty dzień treningowy, już jest za mną. Dziękuję za aktywność poprzednich odcinków, za komentarze, za lajki. Oczywiście dla nowych widzów zachęcam, żeby zostawiali subskrypcje, komentarze, lajki, starzy tak samo like. Cały czas to powtarzam, ale wiecie, 80% osób, które mnie ogląda, po prostu to nie są moi subskrybenci, po prostu nie, może się nie podoba, wiadomo, nie wszystko jest idealne, ale w dzisiejszym treningu udało mi się zrobić. Powiem szczerze, że i tak się udało dużo zrobić, ponieważ było dużo ludzi, sprzętu pod maszynami, nawet na hantlach było po 2-3 osoby cały czas, więc było dużo, jest taka pora po prostu też, że jest bardzo dużo ludzi, to przede wszystkim, ale udało mi się zrobić klatkę, górę, w sumie hantlami zrobiłem francuzy leżą, dodatkowo zrobiłem biceps i rozpiętki na maszynie tym razem, na klatkę. Dodatkowo zrobiłem cardio 30 minut, tak jak zawsze to bywa podczas moich sesji treningowej. Nie ważyłem się od tygodnia już, więc nie chcę się, no chcę zobaczyć po 2 tygodniach, jak wejdę na wagę, jaka jest różnica pomiędzy przed i teraz. Zobaczymy, na razie sobie nie mierzę żadnych obwodów, a powinienem, bo tak naprawdę, bo w dzisiejszym treningu takie miałem mocy tak naprawdę, nie wiem, co się stało. W tamtym tygodniu robiłem treningi, za każdym treningiem miałem tyle siły, energii, a w tym tygodniu jest jakoś słabo, coś jeszcze tym bardziej mi w plecach strzeliło po wczorajszym wiosłowaniu. Czuję tak, jakby mi się coś tam naciągło w tych plecach. Myślę, że może to jest jakiś delikatny uraz, ale minie. Tak samo miałem z barkiem pół roku temu. Też miałem problem, ale ból minął, nic mi nie dolega. Dzisiaj wchodząc na siłownię coś poczułem, że w plecach coś jest, coś mi łupło, więc może być delikatny problem odnośnie robienia właśnie jutrzejszego treningu, który też planuję zrobić. Nie wiem, jak to będzie, zobaczę, położę się, może mi przejdzie ten ból, ale na razie czuję cały tył pleców, nie wiem, chyba od tego wiosłowania może złą pozycję przybrałem, nie wiem, muszę zobaczyć ten film jeszcze raz. Oprócz tego co? Myślę, że w przyszłym tygodniu będzie dużo więcej materiałów, to na pewno, bo mam inne zmiany i pewnie będzie o tej porze, jak wchodzę na siłownię, mniej ludzi, to na pewno, więc materiałów pokaże się może i więcej. Nie wiem, czy lepszej jakości, na pewno będę miał więcej możliwości mówienia do Was podczas samego treningu. Sami zauważyliście, że tamte vlogi jakoś mi się lepiej nawet nagrywało, jak już mówiłem do Was podczas samego, wiecie, samej sesji treningowej, a w tych vlogach jest tylko dźwięk, jak oddycham, bo tak naprawdę jest tyle ludzi, taki młyn, że no nie da rady inaczej zrobić.
Trzeba takie pory wybierać, kiedy jest jak najmniej ludzi, a widzicie, no dzisiaj no, specjalnie nie będę jechał 20 km, żeby wiecie, iść na siłownię, tylko po pracy praktycznie zawsze to, albo przed pracą wybieram takie pory, a zazwyczaj jest dużo ludzi, no. Spodziewałem się, że ten styczeń to będzie taki boom, że w sensie dużo będzie ludzi, a tu jednak się okazuje, że luty, a tu już jest początek lutego, zaraz 10, zaraz połowa lutego tak naprawdę i ludzi jak było, tak jest więcej, więc nie wiem, czym to jest spowodowane. Dużo też jest obcokrajowców, ludzi z zagranicy, którzy przyjeżdżają, bo słyszę, jak rozmawiałem w innych językach, tam hiszpański się pojawia, wiadomo, ukraiński, niemiecki też zdarza się, angielski. Dlatego nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że ludzie jednak się wzięli od tego stycznia i zasuwają, bo chyba tak to wygląda, że i cały czas przybywa tych ludzi. Ja mówię, kurczę, dzisiaj wchodzę do szatni, a tam po 20 osób, no jeszcze tego się nie spodziewałem. Wiadomo, że jest taka pora, że ludzi jest o tej porze bardzo dużo, ale nie spodziewałem się takich ilości. Dlatego materiał jest tak obkrojony w stosunku do ilości, to tak naprawdę to zrobiłem bardzo mało, bo nagrywałem po jednej serii, ponieważ no nie chciałem kogoś tam nagrywać niepotrzebnie, ludzie się mogliby dla mnie krzywo patrzeć, wiadomo jak jest, no nie zawsze każdemu wszystko się może podobać. Nagrywam to sam dla siebie, komu się nie podoba, to nie musi, może ominąć. I przejdziemy teraz do samego treningu. Zachęcam wszystkich, tak jak już wcześniej wspomniałem, do subskrypcji, komentarzy, lajków. A jak komuś się nie podoba, to wiadomo, no nie musi tego oglądać. Cześć i na razie. Przechodzimy takim sznurkiem do ćwiczeń. Zobaczycie, co dzisiaj mi się udało nagrać. Cześć i na razie.